I wynajęliśmy prywatną willę z basenem. Mieszkamy tak na uboczu, że naprawdę miejsce jest przepiękne, jest dużo miejsca do spacerowania. No i basen jest naprawdę świetny. Jak się w ogóle zabrać za wynajęcie willi, gdzie szukać, jak szukać. No nieraz tam oszukają delikatnie. I co jest ważne, my jak wynajmowaliśmy to miejsce, to nie przez internet, także można powiedzieć, że wynajęliśmy willę za pieniądze, za które można wynająć kawalerkę w Warszawie. Za tą willę płacimy niecałe 3. Dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku. Jesteśmy aktualnie na Bali i wynajęliśmy prywatną willę z basenem. Także dzisiaj powiem Wam, ile to kosztuje, jak się w ogóle zabrać za wynajęcie willi, gdzie szukać, jak szukać i po co jej szukać. Ale najpierw pokażę Wam, na jaką willę my się zdecydowaliśmy i oprowadzę Was po tej otóż to posiadłości. Specjalnie na ten dzisiejszy odcinek włożyłam sobie kwiata we włosy. Tam nam z tego drzewka naszego spadł, mówię, a wykorzystam go. Także chodźcie, dobra, zaczniemy od sypialni. Mamy wielkie łóżko, jest naprawdę wygodne, materac twardy, nie żaden miękki, że się zapadamy. Musimy sobie taki podobny kupić w Polsce. Mamy też moskiterę, jeszcze z niej nie korzystaliśmy. Latają tutaj różne dziwne rzeczy, ale do kontaktu mamy właśnie takie coś. Już się chyba nam skończyło. Jeszcze trochę jest, które nas chroni przed komarami. I wyglądam jak błazen w tym kwiatku. Dajcie znać w komentarzu. I tak, i tu mamy też właśnie to łóżko. Są, co ważne, co jest naprawdę ważne, dla mnie istotny element, to lampki nocne. Nienawidzę, jak nie ma w pokoju lampki nocnej. A tutaj mamy dwie, każdy ma swoją szafki, nocne też są, także się nie bijemy, bo każdy ma swoją przestrzeń. Mamy tutaj też biurko. To jest taka toaletka bardziej do malowania, ale Patryk ją przejął i sobie tutaj filmy montuje na tym. Dzisiaj ładnie posprzątał, tak ładnie wszystko. On nawet, zobaczcie, jak on ładnie pościelił łóżko, ponaciągał, bo on będzie dzisiaj kręcił odcinek i on tak wszystko ponaciągał. Ja mu mówię tylko tak: chłopie, a w domu ino tylko weźmiesz kołdrę i przykryjesz poduszki, które są tak pomięte, narzuci koc i już jest pięknie. Także teraz już nie ma wyjścia. W domu ma być też tak na gładko, elegancko ponaciągane wszystko. Mamy też szafę. Szafa jest taka, że lepiej jej po prostu nie dotykać, bo się nie zamyka dobrze. Coś tutaj im nie pykło ewidentnie, ale jest i ta szafa nam wystarczy. Możemy tutaj sobie układać nasze ciuchy. Z jednej strony są takie idziesz, montażysty, operatorze kamery. Tutaj są takie, widzicie, półki i to jest spoko. A z tej strony mamy wiesza. O!
Patryk w szafie nie posprzątał przed nagrywaniem. A tam mamy wieszaki. Mamy też kosz na pranie i mamy łazienkę. W łazience jest, wejdź proszę, w łazience jest tron, jest podmywajka, co jest ważnym elementem też każdego indonezyjskiego domu. Jest papier toaletowy, jest zlew. Zlew jest z kamienia prawdziwego. Nie wiem, czy to jest praktyczne, ale jest. Fajnie nawet wygląda, nasze kosmetyki, woda gorąca, na bieżąco podgrzewana z takiego podgrzewacza. Łazienka jest spoko, chociaż jak możecie sobie przypomnieć naszą willę, którą wynajmowaliśmy rok temu, no to tam zdecydowanie mieliśmy ładniejszą łazienkę, ale na tą też nie można narzekać. Naprawdę jest przyzwoita. I co? I przechodzimy płynnie do kuchni. A w kuchni mamy stół, 3 krzesła, także możemy zaprosić jednego gościa. Kapusta, bo wczoraj robiłam gołąbki. W ogóle jakie gołąbki mi wyszły. Palce lizać, zaraz wam pokażę, bo jeszcze trochę zostało. I co? Mamy taki blat. I chodź, Patryk, pokażesz gołąbki, bo to najważniejszy element tego mieszkania. Kupiliśmy garnek. Widzicie, jakie gołąbki. No nie wyglądają już dobrze, tak. No ale są przepyszne, naprawdę. Garnek kupiliśmy specjalnie na zupę pomidorową. Garnek kosztował nas 20 zł. Patelnia już tu była. No. Mamy płytę taką gazową z palnikami na gaz. Gaz musimy sobie sami wymieniać. Butla gazowa kosztuje ile?
25 tysięcy. 7 zł, coś takiego?
7 zł, ale za taką małą butlę. Chodź, pokażesz, jaką mamy tutaj butlę. To nie jest taka butla gazowa, jaką znamy z Polski, tylko taka mniejsza, taka kempingowa, może coś takiego, nie? Mamy tutaj też szafki. Pokażę Wam, co mamy w szafkach. Mamy tutaj... O, Patryk robił porządki. <laughs> Patryk wszystko wgarnął do szafki, że niby tu jest taki ładnie, czysto, a tu mamy, proszę bardzo, nakrywkę od garnka i deskę do krojenia i talerz. Schowam to tak jak było. Tutaj mamy trochę miszmasz i mamy tak, sól, herbatę, Maggi. Wiem, że nie można używać, bo coś tam, coś tam, ale ja używam, uwielbiam. Makaron spaghetti, takie też coś, czego nie powinniśmy używać, jakaś wegeta, ale też jej używam. Ryżu, kawałek, orzeszki, <laughs> zupki chińskie i herbata. A tu... O, a tu już nawet zdrowo bym Wam powiedziała, bo jemy zdrowe śniadania, płatki owsiane, tutaj mamy migdały, mamy nasiona chia, mamy mleko owsiane i kawę.
No. I tutaj, a tutaj jeszcze mamy naczynka, które były tutaj też w willi. Ważne jest to, aby zapytać się gospodarza przed wynajęciem willi, czy mieszkanie jest wyposażone, żeby na przykład właśnie móc sobie zrobić kawę czy herbatę, jakieś talerze, nie? No i zlew. Tutaj pod zlewem nie ma nic. Tutaj mamy jakieś graty i mamy też lodówkę i fajnie, jak już się decydujecie na pobyt w takim miejscu i chcecie coś tam trochę pogotować sobie, no to żeby jednak ta lodówka była taka większa, a nie taka mini, bo można więcej po prostu sobie nakupować różnych rzeczy. Tutaj nic nie schowałeś?
Nie, nie robiłem porządku.
Tutaj Patryk nie robił porządków. Także mamy jajka, mamy mleko, mamy masło orzechowe, mamy nawet, uwaga, ogórki kiszone, średnie, naprawdę mega średnie, ale kupiliśmy cały słoik i trzeba je zjeść, bo ja kocham kiszonki. Mamy dragon fruta, z niego też gotujemy codziennie, jakieś różne, gotujemy, no szejki pijemy. Mamy tam sos pomidorowy, arbuza, płatki owsiane, pomidory, ogórek, jogurt grecki, pak choja, jakieś marchewki i gruszkę, a tutaj mamy paprykę, por, banany i inne rzeczy. A tu mięso mielone i dzisiaj będę robiła coś z niego może. Także tak wygląda nasza lodówka. No i też sprawiliśmy sobie taki blender, żeby móc sobie właśnie robić jakieś szejki, koktajle, bo tutaj mają przepyszne owoce, także sobie kupujemy codziennie owoce i codziennie robimy sobie jakiegoś szejka. Kosztowało nas to około 50 zł, czyli żaden majątek, a szejki wychodzą cacuszko. No w kuchni o stole Wam już mówiłam, jest też, ale co jest ważne, to mamy tą maszynę. Na Bali woda nie nadaje się do picia. Nawet jeśli wodę kranową się przegotuje, to i tak nie zaleca się jej pić, bo w tej wodzie znajdują się naprawdę różne dziwne rzeczy, od pasożytów, bakterii i innych tego typu rzeczy, to jeszcze są, no, znajdują się też jakieś tam śladowe ilości metali ciężkich, także jak się nawet to przegotuje, no to i tak ta woda jest taka średniej jakości, także my korzystamy do gotowania, do picia wodę taką o z bańki. I mamy bańkę 19-litrową, ona kosztuje coś około 5-7 zł za 19 litrów i tutaj ta maszyna, mamy tutaj też gorącą wodę, czyli nie musimy gotować sobie wody w czajniku, tylko na kawę, tylko z tej maszyny po prostu korzystamy, gorąca, normalna i mega zimna woda, także ta maszyna jest naprawdę... <laughs> Patryk przestawia drzwi, także ta maszyna jest naprawdę mega przydatna. A tutaj w kącie, zobaczcie, możecie zobaczyć nasze kaski, bo wynajęliśmy sobie też tutaj skuterek. Skuterek na miesiąc kosztuje Proszę Państwa, coś około 300 zł. Chodźcie, pokażę Wam teraz naszą strzałę, a później Wam pokażę nasz basen, bo to jest najlepsza część tego mieszkania. I tutaj zobaczcie też w ogóle, w jakiej okolicy mieszkamy. Wszędzie pola ryżowe, to akurat jakaś łąka, ale ogólnie mieszkamy tak na uboczu, że naprawdę miejsce jest przepiękne, jest dużo miejsca do spacerowania, a to jest nasza strzała. Ile koni, nie wiem.
125 silnik.
No, 125 silnik i jeździ. To ty, Patryk jeździ, bo ja się boję.
Ja jeszcze.
I tutaj, no bo tu nawet jak się jeździ do nas, to są takie wąskie mega dróżki. Po jednej stronie i po drugiej stronie są kanały i tam płynie woda. Dróżka taka, skuterkami się nie miniesz, człowieku, nie ma opcji, także jest naprawdę niebezpiecznie. A tutaj zobaczcie od razu, <laughs> zmieniając temat, na murku leży dar dla, w sumie nie wiem dla kogo, dla bogów, bo oni tutaj wierzą w różne rzeczy, ale właśnie często można tutaj na Bali zobaczyć takie dary, które kładą wszędzie, dosłownie wszędzie, nawet na ulicy, na chodnikach, przed domem. I to są dary, chcą utrzymać harmonię między światem duchowym a nieduchowym naszym. I ciągle te dary, ciągle te kadzidełka. Na początku one mnie denerwował ten zapach tych kadzidełek, a teraz już nawet go lubię. No i przechodzimy do basenu. No i basen jest naprawdę świetny, woda nie jest zimna. Dzisiaj się tutaj opalałam, pływałam na tym materacu. O Jezu, mój kwiat. O Jezu. Na materacu, materac kupiliśmy sobie sami, kosztował on jakieś, nie wiem, 20 zł?
Nie wiem.
Coś takiego 50 max. Także materac jest naprawdę spoko, się sprawuje. Mamy dwa leżaki, stolik i to miejsce, właśnie ten basen, ta willa jest dużo lepsza od tej naszej pierwszej, którą wynajmowaliśmy w tamtym roku, dlatego że jest tutaj dużo więcej miejsca. Mamy sporo zielonego, mamy właśnie basen duży, mamy leżaki, tam na przykład nie było miejsca na leżaki. No i często tutaj, jak będziecie sobie, nie wiem, wynajmować willę jakąś, to często na pewno się spotkacie z taką totalną betonozą, że jest po prostu basen przy drzwiach zaraz do sypialni, że z basenu wchodzicie po prostu do sypialni i dla mnie to było takie, nie wiem, ja się czułam jak w więzieniu, dlatego powiedziałam, że nie. I w tym roku mamy właśnie coś takiego, że większe. Chociaż tamto w tamtym roku też było ok, ale jak byliśmy przed tym miejscem oglądać kilka innych propozycji, no to właśnie były takie po prostu kliteczki, że nie było miejsca na nic. Tylko był basen i od razu No pokój, nie? No i też mamy tutaj taką strefę wypoczynkową dzienną, gdzie rano zawsze pijemy kawę, herbatę. Nie, herbaty nie pijemy, ale kawę jemy, śniadania. Naprawdę dużo czasu tutaj spędzamy, więc taka opcja na tarasie jest naprawdę spoko. W tamtym roku mieliśmy kuchnię na zewnątrz i bardzo mi się to podobało. W tym roku mamy wewnątrz schowaną i ma to swoje plusy i minusy. Nie jest tak ładna jak tamta, ale na pewno jest praktyczniejsza, bo tam jak na przykład padało, to nieraz zacinało nam do środka, nie? Na ten taras, a tutaj tego nie ma, także to jest na pewno spoko. Za tą willę płacimy niecałe 3000, chyba 2890 zł za dokładnie 27 dni, bo za 27 dni nam się kończy wiza. Dlatego taki okres. Nie wiem, czy przedłużymy nasz pobyt tutaj, czy nie, bo na Bali można, w Indonezji można przedłużyć wizę. Nie wiem, ile ona kosztuje. Pamiętasz, ile kosztuje przedłużenie wizy?
Nie mam pojęcia, ale napiszemy.
Napiszemy tutaj, ile kosztuje. My to robiliśmy w tamtym roku online. No. Piszcie w komentarzu, czy to dużo, czy mało. A ja Wam jeszcze tylko powiem, że te miejsca nazywają się willami, a w Polsce byśmy to nazwali jakimś studiem, jakąś kawalerką, bo tak naprawdę to mamy tutaj tylko jeden pokój i kuchnię i łazienkę. A oni tutaj nazywają to willą i naprawdę standard jest mega świetny. Ale czy to willa? Willa mi się kojarzy z takim, wiecie, wielkim jakimś miejscem z 10 pokojami. A to jest po prostu taka mała willunia z basenem. Ale wszystkie miejsca, które właśnie mają basen, są nazywane tutaj willami. Dajcie znać, czy Wam się podoba i koniecznie napiszcie, czy cena Wam się też podoba, czy Wam się nie podoba. A w tą cenę wliczony jest prąd, wliczone jest sprzątanie, wymiana pościeli, wymiana ręczników, zajmowanie się tym basenem, czyli czyszczenie basenu i dbanie o ogród. To wszystko jest w tej cenie. Za internet musieliśmy dopłacić 300 tysięcy rupii, ale to są grosze, także nawet nie wiem, ile to jest po przeliczeniu. Mamy też w to wliczony wywóz śmieci i szambo. Nie wiem, co oni tutaj z tym robią, ale to jest po prostu wszystko w tej cenie. I to już wszystko. Ale jak będziecie wynajmować właśnie swoją willę, jakieś swoje miejsce tutaj na Bali, to koniecznie zapytajcie o wszystko. O wymianę pościeli, o wymianę ręczników, o śmieci, o szambo, o sprzątanie, o internet, o prąd, o gaz, o wodę, bo na przykład w tamtym roku mieliśmy jeszcze wodę wliczoną w cenę i gaz wliczony w cenę. Tutaj tego nie mamy, ale to nie są duże pieniądze, także dla nas spoko. Aha, no i zapytajcie o to wszystko, bo jak nie zapytacie, to może okazać się tak, że nic nie będzie wliczone po prostu w tą cenę. Najlepiej sobie zrobić taką listę, o co chcecie zapytać i sobie odhaczać. I co jest ważne, my jak wynajmowaliśmy to miejsce, to nie przez internet 3 miesiące wcześniej, tylko najpierw przylecieliśmy tutaj na Bali, wynajęliśmy sobie jakiś zwykły nocleg, wynajęliśmy skuterek i jeździliśmy po różnych miejscach i Obczajaliśmy sobie po prostu różne oferty, różne wille oglądaliśmy, bo to, co widzimy w internecie na zdjęciach, to w ogóle no niekiedy po prostu nie ma nic wspólnego z tym, co jest na miejscu. Także my oglądaliśmy chyba 4 albo 5 miejsc i żadne nie wyglądało tak jak na zdjęciach. To akurat miejsce wyglądało dużo lepiej w rzeczywistości niż na zdjęciach, bo wysłali nam takie byle jakie zdjęcia, gdzie w ogóle tutaj jeszcze coś robili. No, niefajne były zdjęcia, także miło się zaskoczyliśmy, ale reszta naprawdę nie, tragedia. Także co Wam rekomenduję, no to właśnie to, żeby po prostu tutaj przyjechać i sobie posprawdzać, pojeździć, poszukać. My tak zrobiliśmy, nasi znajomi tak zrobili i to się sprawdza. Chyba że no może być trudno, jeżeli przyjedziecie tutaj w takim wysokim sezonie, gdzie te miejsca będą gdzie te miejsca będą po prostu niedostępne i będzie ich mało, a ceny będą zawyżone, no to wtedy może być problem. Ale jeżeli przyjeżdżacie, my teraz jest kwiecień, to tutaj bez problemu można znaleźć coś dla siebie. No i co jeszcze? No i nie wiem. No i ważna też jest lokalizacja. My nie chcieliśmy być w centrum Ubud, ale też w centrum Ubud są znacznie wyższe ceny niż tak na uboczu. My chcieliśmy coś właśnie na uboczu, żeby nie być pośród tego całego tam gwaru i chaosu. Dlatego wynajęliśmy sobie willę tak z dala. W sensie mamy chyba 10 minut skuterkiem do centrum Ubud, czyli też nie jakaś tragedia. Mieszkamy naprawdę w fajnej okolicy i co jest jeszcze ważne, że żeby zapytać o to, czy w okolicy nie ma żadnej budowy, żadnych, no po prostu żadnej budowy, bo na przykład u nas się zaczęła budowa po tym, jak my się tutaj wprowadziliśmy, a pytaliśmy się ziomka, czy jest tu coś, to on powiedział, że jest 50 metrów dalej stąd, że to w ogóle nic nie słychać, a się okazało, że zaczęli budować tutaj kolejną willę zaraz u nas za płotem. Na szczęście jest cicho i tego nie słychać, bo robią to naprawdę mega cicho, żadnych ciężkich sprzętów ani nic z tych rzeczy, ale później na pewno będzie to... O Jezu, jak się straszyło, to basen się włączył. Na pewno będzie to no słychać, nie? Jak będą ciąć kafelki czy coś w tym stylu. Teraz to dopiero powstaje, więc tam kopią, coś tam robią, tego nie słychać. Także o to pytajcie. No i zwracajcie uwagę na okolice.
A w naszym ogrodzie mamy jeszcze coś bardzo fajnego. Zobaczcie, tutaj taki sobie oto pajączek. On już mieszka z nami przez prawie tydzień. Nie wiem, czy go będzie widać na tej kamerce, za chwilę przyniosę drugą, ale on jest tutaj z nami już od tygodnia.
Raz sobie coś upoluje, ostatnio miał tutaj ważkę. I tutaj mamy dla Was takie małe pytanie. Zaproponujcie jakieś imię dla tego pająka, bo wychodzi na to, że on tutaj będzie z nami przez cały pobyt.
Pokazywałam też to miejsce na Instagramie i na TikToku i ludzie pisali, że ta cena, którą my tutaj płacimy za to miejsce, to jest równowartość tej kawalerki, którą można wynająć w centrum w Warszawie. Także można powiedzieć, że wynajęliśmy willę za pieniądze, za które można wynająć kawalerkę w Warszawie. Takie są ceny na Bali. Fakt, że jest teraz trochę przed sezonem, tym wysokim, ale myślę, że jeżeli chce się wynająć na dłuższy okres, w sensie na rok, na miesiąc, na dwa, no to te ceny też są dużo niższe niż jak wynajmujecie takie miejsce na 2 dni, 3 dni, bo wtedy no, jednak ta cena rośnie. Jak się wynajmuje na miesiąc, na rok, no to już te ceny naprawdę są niskie i nie ma na co narzekać. A jeżeli chcecie coś lepszego, na przykład taką willę z dwoma sypialniami, no to jest w ogóle bajka, jak sobie przyjeżdżacie na przykład ze znajomymi albo z rodziną, podróżujecie w grupie, no to takie miejsca na czwórkę, takie naprawdę fajne, ładne, mega ładne miejsca, no to takie miejsca można wynająć za 20 milionów, czyli naprawdę rozsądne pieniądze, tyle to jest na złotówki, jak się podzielicie właśnie w kilka osób, no to robią się naprawdę groszowe sprawy. No i co? Polecam Wam Indonezję, polecam Wam Bali i tylko, że musicie mieć na uwadze to, że na Bali jest brudno i często ludzie, jak tutaj przyjeżdżają, to są rozczarowani, bo zawsze w internetach widać tylko te ładne kadry, jakieś tak pięknie wszystko, wiecie, zieloniutko, jakieś świątynie, kadzidełka i inne cudawianki. No a jednak na Bali jest brudno, jest dużo śmieci, jest dużo psów bezpańskich, wychudzonych, takich, no niefajnie to wygląda, biedne takie malutkie chodzą. No i niekiedy też próbują tutaj taksówkarze skubnąć ludzi, ale ogólnie jest mega bezpiecznie. Właśnie rozmawialiśmy tutaj z takim ziomkiem i on powiedział, że na Bali jest mega bezpiecznie, dlatego że oni po prostu boją się karmy i myślą, że to jak zrobią komuś coś złego, to to do nich po prostu wróci i tego nie robią. Nie robią nic złego drugiemu człowiekowi. No nieraz tam oszukają delikatnie właśnie taksówkarze albo sprzedawcy biletów. Wszyscy ci, którzy mają coś wspólnego z turystyką, bo inni są naprawdę w porządku. No i to tyle. Dajcie znać, czy Wam się podobała ta willa, to miejsce, czy lubicie Indonezję, bo u nas Indonezja zajmuje pierwsze miejsce, jeśli chodzi o ranking ulubionych krajów, dlatego że tutaj jest mega różnorodnie.
I nie mówię tutaj o Bali, tylko ogólnie o Indonezji. Są tutaj góry, są wulkany, są przepiękne plaże. Akurat nie na Bali, ale na przykład na Nusa Penida są przepiękne plaże, czy na Gili, czy na Raja Ampat, o tam to już w ogóle raj. Jest mega świetny, <laughs> mega świetny podwodny świat. Także jak ktoś kocha nurkować, no to Raja Ampat mega, naprawdę polecam snurkowanie. Co jeszcze, Patryk? No dobre jedzenie, jest też na Bali mnóstwo dobrego, pysznego jedzenia, nie tylko indonezyjskiego, bo ja tak średnio za tym indonezyjskim, ale jest mnóstwo europejskich restauracji, także tutaj można się najeść tak i wszystko jest takie pyszne, świeże i takie dopieszczone za małe pieniądze, czyli tutaj w ogóle na Bali jest świetny stosunek, świetna jakość w porównaniu do ceny. No i dlatego chyba też drugi raz się po prostu zatrzymaliśmy na Bali na dłuższy czas. Także to wszystko, dawajcie znaka, tak jak mówiłam, czy Wam się podoba to miejsce, czy cena za wynajem tego miejsca Wam się podoba i czy w ogóle lubicie Indonezję. I zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, do lajkowania, do zostawiania komentarzy, bo to nam pomaga rozwinąć ten kanał, a jak wiecie, zależy nam na tym bardzo, także nie lękajcie się, wciskajcie łapki w górę. No i oglądajcie nasze poprzednie filmy, jeżeli chcecie zobaczyć na przykład Chiny, czy Afrykę, Kenię i inne tego typu kraje. No, do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku, bo w kolejnym odcinku też będzie się działo, także zapraszam Was serdecznie. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa, skończ już, Milena, gadać.